Najbardziej sensacyjna książka roku. Zagrożenie bezpieczeństwa.
Mamy niepokojące wiadomości, panie prezydencie.
To znaczy?
Udało się nam zlokalizować kilka prawdopodobnych miejsc przecieku.
Zdrada.
Przypominam ci, że za szpiegostwo w Polsce grozi 10 lat.
Gówno mi zrobisz! Mam w kieszeni tylu sędziów i prokuratorów, że jeszcze będziesz mnie przepraszał, śmieciu!
Walka wywiadów.
Kurwa, nie mam już amunicji. Walka wręcz? Nie ma problemu.
Tylko w najlepszych księgarniach oraz na www.tvradom.com.
Potrzebuję informacji o twojej siatce.
Cześć, nazywam się Mateusz Okrutny i będę gospodarzem nowego programu muzycznego Telewizji Radom pod tytułem Muzyka bez granic. Gośćmi programu będą różni artyści, m.in. takie gwiazdy jak Happy Set, Antek Smykiewicz, Janek Traczyk oraz Monika Lewczuk. A my widzimy się na tvradom.com. Do zobaczenia, cześć!
Witam Was wszystkich w kolejnym felietonie. Dzisiaj już tak troszeczkę noworocznie, ale jak widzicie, cały czas w pracy, cały czas coś robimy. Tu sekundeczkę jeszcze muszę tylko, o, dobra, niech się tam robi dalej. A dzisiaj chciałbym powiedzieć o kilku sprawach, ale zaczniemy od czegoś, co jest związane no, bezpośrednio również i trochę z naszą telewizją. Mianowicie pamiętacie wszyscy, jak pan prezydent Andrzej Duda zawetował Lex TVN i wszyscy po stronie opozycyjnej się ucieszyli, po stronie rządowej to już trochę mniej. No i znowu wielka dyskusja i tak dalej. I co się okazało? Proszę Państwa, okazało się, że TVN, którego pan prezydent wsparł brakiem swojego podpisu, ukradł moje materiały. Tak, proszę Państwa, mogę powiedzieć ukradł spokojnie, bo mam na to dowody. A co się stało? Mianowicie w Takim programie telewizyjnym Superwizjer autorzy tego programu jakiś czas temu postanowili uderzyć w prezesa TVP, no i oczywiście w jednego tam z wielu działaczy Prawa i Sprawiedliwości. No i brakowało im przebitek, czyli tak zwanych ujęć obrazujących komentarz. No i stwierdzono, że bardzo dobrym materiałem do tego będzie materiał wyprodukowany przez naszą telewizję w Kozienicach, gdzie właśnie tam był, już nie pamiętam, to była jakaś tam uroczystość i właśnie gościem był pan Kurski, gościem tam był pan Piwoński, jeszcze wielu innych znanych celebrytów ze świata różnych artystów i polityki również. No i ci państwo z Superwizjera stwierdzili, że nada się. No to czyli zobaczcie, że już jak TVN kradnie, to są dobre materiały. No, ale o co chodzi? Chodzi o to, że państwo z TVN-u nie spytali się w ogóle mnie, jako szefa redakcji, o zgodę, ani dzień dobry, ani nic, czy możemy, tylko tak po prostu se wzięli i stwierdzili, że podpiszą, skąd oni to mniej więcej mają. I później do mnie dzwoni jeden z moich kolegów i ty, słuchaj, ty TVN-owi materiały dałeś? Ja mówię, nie, a co? A jakie materiały? No bo słuchaj, z Kozienic i to mi wylicza listę. Spojrzałem na stronę, patrzę, no rzeczywiście, no moje, no moje. Zadzwoniłem do superwizjera i tam powiedziałem, że się absolutnie nie zgadzam na to, żeby oni wykorzystywali moje materiały i mają te materiały zdjąć. Na YouTubie zgłosiłem ich materiał <laughs> i zgadnijcie, czy YouTube im ten materiał zdjął. Nie. Jest do dzisiaj. Przynajmniej na moment nagrania był. No więc dobrze, więc w takim razie napisałem do TVN-u, do pani Pietrzak W. Znaczy tu nie chodzi o to, że W w sensie prokuratorskim W, tylko W w sensie VU. <laughs> Rozumiecie, tak się nazywa. Pietrzak W. I pani Pietrzak W napisała, że no dobrze, ona się tym intensywnie zajmuje. Tak się intensywnie zajmowała, że no, zeszło jej dużo, dużo czasu. W końcu stwierdziłem, że dość już tej pieśni, napisałem pismo do zarządu TVN-u z żądaniem, że proszę bardzo, proszę za materiał zapłacić już, skoro nie chcecie go usunąć, nie chcecie przeprosić za no, wykorzystanie bez zgody, a wręcz przy wyraźnym sprzeciwie, no to przynajmniej zapłaćcie za materiał. I to było do zarządu, do zarządu. Teraz uważajcie, bo ja wam przeczytam pismo. Tu mam pismo z TVN-u, które podpisała redaktor naczelny programu Superwizjer Joanna jakaś tam, bo się nie mogę doczytać, ale uwaga, że tak powiem, <laughs> czytam. Szanowny panie, w związku z pana z pismem oznaczonym sygnaturą, no i tu jest sygnatura pisma, dużo cyferek, dużo literek, data wpływu do TVN SA 21 grudnia 2021 roku, czyli całkiem niedawno, ja to pisałem przecież, dotyczącym reportażu z cyklu Superwizjer i materiałów archiwalnych poświęconych sylwetce pana Dariusza Piwońskiego, uprzejmie informuję, że zgłoszone w piśmie żądania są nieuzasadnione. I teraz uwaga, bo to jest mistrzostwo intelektu. Wskazane materiały zostały wykorzystane przez TVN SA w oparciu o przepisy o tak zwanym dozwolonym użytku chronionych utworów. W tym stanie rzeczy pana żądania nie mogą być spełnione. Po pierwsze, zarządzie TVN-u. Jak pisze do was właściciel, to niech zarząd odpowiada indywidualnie sam na pisma, tudzież niech się podpisze pod tym jakiś sekretarz zarządu, a nie jakiś podrzędny redaktorzyna, z całym szacunkiem dla pani Joanny, który nie ma żadnej mocy decyzyjnej w kwestiach prawnych. No bo czy pani Joanna, redaktor naczelna, ma moc decyzyjną odnośnie kwestii na przykład programowych, odnośnie kwestii powiedzmy prawnych, czy jest prawnikiem, czy jaką funkcję pełni w TVN, oprócz tego, że jest redaktorem naczelnym Superwizjera. Notabene źle, bardzo, bardzo źle robionego programu, pod względem merytorycznym również, ale to już zostawmy. Pytanie. Bo ja się nie pozwolę tak traktować. Ja wiem, że ja nie jestem wielki i tak dalej, że macie więcej pieniędzy ode mnie, dużo, dużo, dużo więcej. Ja to rozumiem. Ale nie pozwolę się nie szanować i nie pozwolę się okradać. To, że macie więcej pieniędzy, nie znaczy, że macie też możliwości i że jesteście bezkarni. Bo nie jesteście. I teraz, proszę Państwa, Postanowiłem, ponieważ no obiecałem mi w piśmie, że jeśli nie dojdziemy do porozumienia, to oczywiście zostanie wysłane pismo do pana Zasława, do centrali Discovery w Nowym Jorku, ale również zostanie wysłane pismo do prokuratury. Proszę uprzejmie, żeby nie było, nie jestem gołosłowny. I czytam. Prokurator generalny Zbigniew Ziobro. No, grubo, z TVN-em trzeba grubo, trudno. Pragnę poinformować o przestępstwie, jakiego dopuściła się stacja TVN. Otóż w dniu 10 lipca, bo to jest data umieszczenia filmu na YouTubie, na stronie zresztą bo ja mam ten materiał nagrany, więc na stronie TVN-u jest błąd w dacie. Tam jest wcześniejsza data, ale to jest nieprawda. Prawdziwą datą jest 10 lipca 2019 roku w programie Superwizjer TVN wyemitowano reportaż pod tytułem Działacz PiS i kariera w państwowej spółce Superwizjer TVN. Koniec cytatu. W programie tym do uderzenia w Dariusza Piwońskiego posłużono się moimi materiałami. Wykorzystano je nie tylko bez mojej zgody, lecz przy moim wyraźnym sprzeciwie. No i tu podałem wszystkie timecody. Tu jeszcze oczywiście podałem dodatkowe argumenty, których na razie nie będę tu przytaczał Państwu, bo to jeszcze <laughs> nie czas na to. Ale ważne zdanie jest, że wykorzystano bez zgody i przy wyraźnym sprzeciwie. Matoły z TVN-u. Bez zgody i przy wyraźnym sprzeciwie. A co pisze wasza szczotkowa, główna szczotkowa redakcyjna programu? Co pisze? Że wskazane materiały zostały wykorzystane przez TVN SA w oparciu o przepisy o tak zwanym dozwolonym użytku chronionych utworów. Tak! Zgadza się. Wykorzystaliście licencję Commons YouTube'a, ale licencja Commons ma parę haczyków. Tak jak i zresztą ta ustawa. A wiecie jakie, bałwany? Ano to, że nie wolno wam nic zrobić, jeżeli ja wam nie wyrażę na to wyraźnie zgody. Jeżeli ja wyraziłem wam sprzeciw, zadzwoniłem do was, nagraliście tę rozmowę przecież. Wyraziłem wam sprzeciw, powiedziałem, nie wolno wam tego emitować, zdejmijcie te materiały. I co? To jest przecież sprzeciw, to nie jest zgoda. To jest wyraźny sprzeciw. A więc zrobiliście wbrew mojej woli. Mojej jako właściciela materiału.
I dlatego powinniście zapłacić. A teraz kamyczek do ogródka naszego umiłowanego prezydenta Dudy. Panie prezydencie, negując ustawę zwaną potocznie Lex TVN, zgodził się pan na takie postępowanie, jak chociażby w tym przypadku. I niech pan nie mówi, że w imię jakichś wyższych ideałów. Jakich wyższych ideałów? Kogo pan chce chronić? Bolek to chronił lewą nogę, no ale na niego mieli haki. Kogo pan chce chronić? Dlaczego pan nie podpisał tej ustawy? Aż się prosiło, tam w tej ustawie były różne zapisy. A TVN i tak by nie zlikwidowali, bo to jest za duża firma, żeby ją likwidować. Więc oni musieliby właścicielstwo przenieść do Polski. Dlaczego pan sprzeniewierzył się temu, co pan obiecywał? Oni się nazywają wolnymi mediami. No to są wolne media, które kradną? To są wolne media? Panie prezydencie, czy to są wolne media? Nie. A czy to są polskie media? No polskojęzyczne, tak. Ale panie prezydencie, pan nam obiecał, że będzie pan bronił naszych praw, obywateli. A jednym z naszych praw jest to, żeby bronić nas przed złodziejami. I ktoś mi powie, ale przecież proszę pana, przecież może pan się narazić na proces. No proszę bardzo, niech idą na proces. Ale pójdą na proces, jak oni w ogóle po prostu <laughs> uważają, że nic złego nie zrobili. Nie pójdą, bo się boją. Zresztą ja mam nagrania. Ja mam nagrania, są daty, są... Jest wszystko. Więc, panie prezydencie, jeszcze raz. Dlaczego pan tej ustawy nie podpisał, a ona Polsce była naprawdę potrzebna? Naprawdę była Polsce potrzebna. I co? I teraz uważa pan, że panu naród to zapomnie? Takie sprzeniewierzenia? Takie Lex TVN-y, takie tam ustawy, które rzeczywiście miały reformować polskie prawo i prawodawstwo, polskie sądownictwo. My to pamiętamy. Proszę się nie przejmować. My naprawdę o tym pamiętamy. My się nie damy oszukać.
Także, panie prezydencie, jeśli o mnie chodzi, to myślę, że powiem opinię wielu naszych rodaków, może nie wszystkich, ale stracił pan dużo w moich oczach, w naszych oczach. I wie pan co? Stracił pan podwójnie, bo po pierwsze ci, których pan ochronił, tak jak panem gardzili, tak będą panem gardzić. A ci, których pan zdradził, których pan oszukał, już również panu ufać nie będą. Nie wiem, dlaczego pan nie podpisał tej ustawy. Nie wiem. To jest kwestia pańskiego sumienia. Ale niech pan to bierze pod uwagę. No i jeszcze jedna kwestia, mianowicie kwestia tak zwanego Pegasusa i afery Pegasusowej, jak to się teraz tam nazywa. Proszę Państwa, ja myślę, że uczciwy to nie ma nic do ukrycia. Naprawdę. No bo nawet niech sobie ktoś tam mnie podsłuchuje. No dobrze, no niech podsłuchuje. No i co? No i co się dowie o mnie? No najwyżej się dowie, jak próbuję pływać na powierzchni. Jak po prostu radzę sobie w moim życiu dość ciężkim. Prawda? Nawet po prostu, no niech próbuje, niech podsłuchuje. Ale ten, który nie ma czystego sumienia, to ma się czego obawiać, bo on kombinuje, oszukuje, kradnie, prawda? I tu były przypadki pokazane publicznie w mediach pana mecenasa Giertycha i pana Krzysztofa Brejzy, senatora obecnie, kiedyś posła. No i co? Wystarczy poczytać książki pana Sumlińskiego, a wystarczy pokazać, poczytać pewne, ale niezależne gazety, żeby się dowiedzieć, że ci panowie to chyba doszli do wniosku, że to już jest ich ostatnia deska ratunku i tylko tym się chyba jeszcze mogą bronić. Bo że ich podsłuchano, że coś tam. Bo zobaczcie, teraz problem w mediach lewackich jest taki, że podsłuchano. A nie jest problemem to, co podsłuchano. Bo problemem powinno być nie to, że podsłuchano, to powinien być problem jeden, ale drugi problem powinien być taki, że co podsłuchano? A podsłuchano, jak robią szwindle, a podsłuchano, jak robią machloje, jak się różne po prostu rzeczy złe dzieją i jak oni kombinują, to podsłuchano. I to nie jest już problemem dla lewackich mediów. Właśnie tu kolejny kamyczek do ogródka pana prezydenta. Gdyby ustawa o TVN nie obowiązywała, no właśnie.
Prawda? A tak TVN teraz może na spokojnie powiedzieć, że Brejza ofiara. No jest ofiarą losu, to prawda. Tak samo jak mogą powiedzieć, że no to ten <laughs> Giertych ofiara. No mogą tak powiedzieć. Tylko że Giertych jest i Brejza, i jemu podobni podsłuchiwani są ofiarami, ale własnej chciwości w tym przypadku, moi drodzy. Tak. A jak bezczelnie kłamie Tusk. Tak, no Tusk. Za czasów mojego rządu to nie było podsłuchów. 50 dziennikarzy było podsłuchiwanych. A troszkę inny system był, prawda? Nie nazywał się Pegazus. Ale kwestia jest jeszcze inna. Jak do mediów przedostała się nazwa w ogóle programu i jak do mediów przedostała się informacja, że taki program w ogóle istnieje i że polski wywiad czy kontrwywiad korzystają z tego programu? To kolejne pytanie. Prawda? Znowu, skąd Brejza, czy skąd jakiś tam Giertych wiedział? Gada o służbach. Ale ja wam podpowiem trop. Przeczytajcie sobie książkę Wojciecha Sumlińskiego. Już nie pamiętam, Holender, zapomniałem, przepraszam, tytuł, ale przeczytajcie sobie, tam jest i o Tusku ma książki i Pogorzelisko chyba ta książka się nazywa. O, właśnie, Pogorzelisko chyba się ta książka nazywa i dobrze pamiętam. I tam jest pokazany pan Giertych, jego prawdziwa twarz. Tak. Tam zobaczcie sobie w tej książce Pogorzelisko. Jest, jest, jest. Chyba taki tytuł tej książki jest, ale tak mi się wydaje. Prawda? On nam o wszystkim opowiada. Pan Wojciech. I co? I Giertych cicho siedzi na temat tego, co tam robił. Ja naprawdę wam bardzo gorąco polecam. Ja tu za dużo nie będę sprzedawał, nie będę wam spoilerował, ale zobaczcie sobie tą książkę, poczytajcie. Prawda? Cisza? Dlaczego? Proszę państwa, ja uważam w ogóle, że nasi politycy, mówię ogólnie, ale zwłaszcza opozycyjni, są do gruntownej wymiany. Tam tak naprawdę, i to sami wiecie zresztą, że tam takich merytorycznych polityków, którzy mogliby, że tak powiem, ja nie mówię, że oni muszą popierać rząd, nie, absolutnie nie, ale żeby po prostu tak było z kim gadać, jak to się brzydko mówi, no to jest może 5, 7, no jakbyśmy tak dobrze policzyli 15.
A reszta to jest taka, że oni po prostu weszli do Sejmu dzięki pajacowaniu i właściwie tak naprawdę nic innego poza pajacowaniem w tym Sejmie nie robią. Nie potrafią. Więc no, moim zdaniem chyba powinniśmy przemyśleć, na kogo głosujemy w następnych wyborach, w sensie na jakie osoby. Bo każdy z nas ma swoją jakąś ulubioną partię i to wszyscy wiedzą, prawda, że każdy głosuje według sumienia, no ale wiecie też, czasami trzeba głosować według rozumu, no żeby nie głosować na jakiegoś kretyna, za przeproszeniem, który wyjdzie poza wyjściem do nas mównicę sejmową i zrobienie cyrku z parlamentu, nic więcej nie potrafi, więc po prostu no, takich ludzi trzeba unikać. Więc dlatego uważam, że powinniśmy chyba przemyśleć tą strategię przy okazji następnych wyborów parlamentarnych. I cóż, no powolutku będę lądował. Dzisiaj już właśnie też no, już kończymy tutaj trochę pracę w redakcji, więc mamy tą taką krótką noworoczną przerwę. Wszystkiego najlepszego Wam życzę w tym nowym nadchodzącym roku. Zdrowia, bo to jest bardzo, bardzo ważne. Wielu łask Bożych. No i nie dajmy się oszukiwać, nie dajmy się oszukiwać, bo to jest jednak problem, że dajemy się nabierać różnej maści politykom czy politykierom. Trzymajcie się z Bogiem. No i w sumie to tak naprawdę do zobaczenia w następnym już roku, bo następny tydzień to już nowy rok. Do zobaczenia.